Odpalenie awaryjne na przykładzie pieca Kepo. W pierwszej kolejności należy opróżnić koszyczek zasypowy z peletu po nieudanym zapłonie. Sprawdzić drożność otworów. Prawidłowo umiejscowić koszyczek. Zamknąć drzwi, włączyć rozpalanie. W międzyczasie dobrze jest przygotować sobie zapalarkę i podpałkę. I czekamy na zasypanie koszyczka peletem. Po wstępnym zasypaniu koszyczka peletem dobrze złożyć sobie żarnik na materiale niepalnym, na przykład jakiejś szufelce, podpalić na zewnątrz, włożyć podpałkę do paleniska, poczekać chwilę, żeby się zapaliła dobrze i przymknąć. I dalej, mimo że nie mamy żarnika, możemy w trybie awaryjnym do czasu przyjazdu serwisu odpalić piec we własnym zakresie. I temperatura spalin nam powoli wzrasta, aż piec wychwyci rozpalenie, przejdzie w tryb stabilizacji płomienia.